Wakacje za pasem. Najwyższa więc pora rozpocząć Mazurskie Lato Koncertowe. Muzyczny sezon na plaży miejskiej tradycyjnie rozpocznie dwudziestego trzeciego czerwca Noc Świętojańska. Start o godzinie dziewiętnastej, a na początek muzyczne danie z lokalnych kapel May Day i Sandaless.
A jako gwiazda wieczoru najpopularniejszy obecnie muzyk polskiej sceny Andrzej Piasek Piaseczny. Nie zapomnimy też o stałych elementach Nocy Świętojańskiej. Na zakończenie będzie oczywiście pokaz sztucznych ogni, będą też konkursy i szereg, szereg innych atrakcji.
Ełczan tego wieczoru czeka mnóstwo zabawy. Chętni poszukają kwiatu paproci ukrytego gdzieś na plaży.
Jak zwykle nie wiemy, jak on będzie wyglądał, nie wiemy, gdzie będzie schowany, ale na pewno znajdzie się ktoś, kto ten kwiat odszuka i kto dostanie atrakcyjną nagrodę.
Noc Świętojańska to preludium do tego, co się będzie działo latem na plaży w Ełku. Krótko po tym ełczanie i turyści będą obserwować zmagania skuterowców w Mistrzostwach Polski. Karuzela rozkręci się w lipcu. Będzie Krzysztof Krawczyk, Ira, Bayer Full, Festiwal Sportów Wodnych. Imprez jest tak dużo, że praktycznie w każdy weekend będzie się coś działo.